W klubie Osiedla Kopernika można podziwiać wystawę prac plastycznych przesłanych na konkurs Portret mojej mamy. Celem tego artystycznego zadania zorganizowanego z okazji Dnia Matki było przede wszystkim sprawienie radości, przyjemności i pięknego prezentu swojej mamie. Przyglądając się niezwykłym portretom wykonanym przez kreatywnych uczestników w wieku od trzech do dwunastu lat, można sądzić, że niejedna łza wzruszenia zakręciła się w matczynym oku. Prace zostały wykonane różnymi technikami plastycznymi, między innymi wyklejanie z wykorzystaniem wielu materiałów. Jednak dominującym sposobem zdobienia są kredki ołówkowe, świecowe i pastele. Oceniając portrety, brano pod uwagę indywidualne możliwości dzieci i walory artystyczne, kompozycję, gamę kolorystyczną, technikę i estetykę wykonania pracy. Wszyscy uczestnicy konkursu zostali nagrodzeni, podobnie jak dzieci, które wzięły udział w projekcie Ja i moja wesoła rodzinka, realizowanym w ramach Miesiąca Rodziny. Zadanie polegało na przedstawieniu swojej rodziny w myśl hasła My jak palce jednej dłoni. Po raz kolejny okazało się, że dzieci mają niezwykłą fantazję. Odrysowując ręce na kartce, stworzyły w zabawny sposób członków swojej rodziny, a nawet wymarzone zwierzęta, które miałyby zamieszkać w domu. Dodatkowo w prezencie na Dzień Matki dzieci wykonały piękne wazoniki i kwiaty z kolorowego papieru, a nawet z plasteliny oraz przygotowały ciekawie zdobione laurki z życzeniami. Zdjęcia wykonanych prac w ramach zajęć realizowanych przez Klub Kopernika można przesyłać na adres klub kopernika małpa w s m w kropka com kropka p l.